Masz jakąś fobię? Jest coś, czego najbardziej się boisz, a wręcz cię to przeraża? Czy też uważasz, że YouTube się stacza i brakuje youtuberów pod starszą widownię? Czy wypowiesz się na temat Psycho Couple i ich zmianie nazwy kanału? Jak myślisz, czy będą upubliczniać swoją córkę w internecie już od pierwszych dni? Witam na kanale, ja jestem Dramcia i pewnie zastanawiacie się, dlaczego tytuł tego filmiku to Zapytaj Dramcie. Czyżbym ściągała od Gonciarza? Tak, dokładnie, to jest ściąganie od Gonciarza. Krzysztof, proszę, nie pozywaj mnie. Dzisiejszy film będzie poprowadzony przeze mnie i przez tego niewolnika w mojej głowie. Na chwilę oddaję mu głos.
Stwierdziłam, że ta nazwa będzie dość adekwatna do tego filmu, bo z jednej strony chciałam zrobić Q and A, a z drugiej pomyślałam, że można poodpowiadać na komentarze. Pytania zadawaliście na moim Instagramie,
Dramcia Podłoga Official,
na mojej karcie społeczność, a komentarze poczytamy z podróżnych filmików.
Zanim jednak zaczniemy, chciałabym powiedzieć, że ten odcinek ma sponsora. Drugi sponsor w moim życiu. To jest naprawdę wielka kariera. A tak poważnie, sponsorem znowu jest Letyshops, więc ja się bardzo cieszę i jest mi bardzo miło na tę współpracę. A o co chodzi, już Wam mówię. Letyshops to cashback, który umożliwia Wam zaoszczędzenie na zakupach zrobionych w sieci. Działa to tak, że współpracują ze znanymi sklepami, pobierając prowizję za ich polecenie, a część tej prowizji oddają Wam, dzięki czemu płacąc za produkt jakiś procent do Was wróci. Obsługują obecnie ponad dwa tysiące sklepów, między innymi Booking, Allegro, czytam kropka p l. Swoją drogą dzisiaj będzie też o książkach, więc może najdzie Was ochota na jakąś ciekawą lekturę. MediaMarkt czy AliExpress. Od jutra, czyli od dziewiętnastego do dwudziestego ósmego sierpnia, AliExpress wraz z Letyshops organizują wielką wyprzedaż, a jednocześnie ten cashback dalej działa, dzięki czemu możecie oszczędzić jeszcze więcej z przecenionych produktów. Swoją drogą w niektórych sklepach cashback jest na przykład pięciokrotny, tak jak w przypadku AliExpress. Jak coś, to tutaj pojawia się informacja. Sama rejestracja, zarymowałam, jest łatwa, jest darmowa i zajmie Wam może minutę. No i ważna sprawa, jak zainstalujecie wtyczkę, to przeglądając różne sklepy pojawi Wam się w rogu informacja, że na tej stronce działa cashback. W przypadku AliExpress pamiętajcie, aby ją zainstalować i kliknąć na nią po wejściu na stronkę, aby wszystko Wam się aktywowało i działało. Ja oczywiście zachęcam do skorzystania, no i oszczędzenia pieniążków. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. I to by było tyle. Zapraszam Was teraz do Zapytaj Dramcie. To takie Zapytaj beczkę, tylko wersja ze zdrapek.
Kręcisz mnie jak mikrofalówka talerz.
Czy masz kogoś na oku? Obecnie to jakiegoś syfa. Powiem tak.
Autorka tego filmu to chyba samotna szkapa bez chłopa.
Od tego czasu nic się nie zmieniło.
Gdybyś mogła mieć jedną supermoc, jaką byś wybrała? No jak to jakie? No latanie! No przecież ja nie umiem latać.
A takie inne supermoce, na przykład czytanie w myślach, no to po co? Już tam ludzie się obrażają w głowach. Ja wszystko wiem. Ja w głowie też się obrażam sama siebie. Co tam jeszcze jest? Super siła. No ale po co mnie to? Ko- kogo będę podnosić? Ja, ja ledwo sama siebie podnoszę na duchu. Jeszcze teleportacja jest spoko. Oj, tak, tak, byczku. To ja mogę mieć jeszcze teleportację. Taka latanko, teleportacja, no to taka sytuacja.
Co sądzisz o końcu Psycho Couple? Oni się nie kończą, oni, oni są nieskończeni. Jak my umrzemy, to oni dalej będą żyć. To jest jak z tymi trójgłowymi... Yy, to nie jest hybryda. Wąż, Herkules... Hydra, o! O. Psycho Couple jest jak hydra, jak się odetnie im głowę, to rosną dwie, trzy, pięć, dziesięć, oni się nie kończą.
Czy Surreaktora znasz osobiście, czy po prostu wpadł ci gdzieś na YouTubie?
Nie poznałbym Dramci, gdyby nie śmieszne zrządzenie losu. A ona nie poznałaby mnie, gdyby nie to, że pewnego razu obudziła się w mojej piwnicy.
Czytasz jakieś książki? Jak tak, to jakie? Zadaję to pytanie na każdym Q and A, bo jestem ciekawa, czy youtuberzy w ogóle coś czytają. Tak się składa, że, że czytam, ale jeszcze nie skończyłam. To jest książka, którą obecnie czytam. Maszyny takie jak ja i Jana McEwana. Nie wiem, czy to się tak czyta. I jestem tutaj. Jestem na sto dwudziestej ósmej stronie.
I mam taką ładną zakładeczkę z robakiem.
Ogólne wrażenia jak do tej pory są takie, że historia jest bardzo ciekawa, ale denerwują mnie dygresje, które są głównego bohatera. O czym ona jest? Jest ona, jest on, jest robot. Jest tajemnica, jest intryga i więcej nie będę zdradzać. Kiedy pierwszy raz się zafarbowałaś i jaki był to kolor? Pozdrawiam. Też pozdrawiam. Jest ogólnie masa pytań o moje włosy, ale stwierdziłam, że was to chyba aż tak nie interesuje. Chociaż gdyby was nie interesowało, to byście nie pytali. W każdym razie, upychając wszystkie pytania na temat włosów, mój pierwszy kolor włosów to były blond pasemka. Później miałam czarne włosy, byłam emo i wyglądałam jak totalny debil. Nie ubliżając emo, ja po prostu tak wyglądałam. A potem zaczęłam się farbować na czerwień i tak już zostało. Jeśli chodzi o pielęgnację włosów, nie wiem, czy one są takie do pochwalenia się, ale dużo ludzi je chwali, więc bardzo dziękuję. Odsyłam was na kanał Włosomaniaczki, bo ja nie jestem ekspertem, a na tym kanale dowiecie się naprawdę dużo, dużo rzeczy.
Czy gdyby Psycho Couple zaprosili cię do palety pytań, to zgodziłabyś się? No pewnie, jeszcze dajby mi za darmo czekolady.
Chcesz, żeby była gruba?
To jest czekolada.
Czekolada? Cukier?
No tak.
Masz ulubione skarpetki? Jeśli tak, to pokaż. Mam ulubione, poczekajcie. To są skarpety w gołębie. Dostałam je od Julki Prostracji, więc to są moje ulubione skarpetki.
Jakie jest twoje zdanie na temat tego, co dotychczas wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym roku? Pozdrawiam. Słuchajcie, gruba historia. W czerwcu, podkreślam, w czerwcu, miałam sen, że robiłam filmik top dziesięć dram dwa tysiące dwudziestego roku. Pewnie taki filmik będzie zresztą. I w tym śnie sobie myślałam, Boże, tyle się dzieje. A potem się obudziłam i zdałam sobie sprawę, że mamy dopiero czerwiec. No nie wiem, jak to skomentować. Ja się boję tego, co będzie za tydzień, za miesiąc, a w grudniu to uuu, panie.
Redziowy. O Jezus, to jest Dramcia. Tak sobie wyobrażałem.
Z poślaka. Z rudymi włosami.
Sztucznie. Jak ja tak trafiłem, iks de? Wolałem wersję z rysunkiem. Wiesz, Redziu, na rysunku mam różowe włosy, więc też nie są naturalne i też jestem gruba, więc...
Czy też uważasz, że YouTube się stacza i brakuje youtuberów pod starszą widownię? Pozdrawiam. Wydaje mi się, że jest sporo takich youtuberów, tylko nie mają zbyt wielu subskrypcji i nie umieją się przebić. A z racji na to, że głównym targetem YouTube'a są młode osoby, to filmy pod właśnie te młodsze osoby mają więcej wyświetleń. Nie tyle powiedziałabym, że YouTube się stacza pod względem tego, że brakuje youtuberów, a co najwyżej zasady, które wprowadza, no niekoniecznie mi się podobają i często powody na przykład demonetyzacji filmów, usuwania ich, no są absurdalne, o czym nie jeden twórca się już przekonał, no ale na to niestety nie ma wpływu.
Wydajesz się bardzo świadoma siebie. Czy myślisz, że jest jakiś złoty sposób na samoakceptację? Na temat samoakceptacji myślę, że będzie osobny film, ale nie chcę za dużo zdradzać, bo to będzie taki troszkę większy projekt. Niemniej bardzo mi miło, bardzo dziękuję za takie odebranie mojej osoby. Jeśli chodzi o mnie, to to jest proces, który się długo tworzy i to, że w internecie mogę się jakaś wydawać, niekoniecznie oznacza, że tak do końca jest. Nie odpowiem w tym momencie na to pytanie, ale wierzę, że niedługo wszyscy na ten temat będziemy mogli sobie porozmawiać.
Noobgame kropka p l. W grubasce się nie zakocham. No a ja w nubie też się nie zakocham. No noob, przykro mi, nie zostaniemy parą. Możesz mi dać w lewo na Tinderze.
Czy wypowiesz się na temat Psycho Couple i ich zmianie nazwy kanału? Jak myślisz, czy będą publicznie swoją córkę w internecie? Co? <laughs> Co? Co?
To już chyba trzecie pytanie o Psycho Couple w tym odcinku, wybaczcie, ale
One się cały czas pojawiają, więc no ja odpowiadam na nie.
co do zmiany ich nazwy kanału, no to oni już o tym wcześniej mówili, że będą zmieniać, więc no nie zdziwiłam się kompletnie. Co do tego, czy będą upubliczniać swoją córkę w internecie, to zabawię się w jasnowidza. Zgaduję, że nagrają swój poród w postaci vloga i zrobią to na zasadzie podobnej co Andziaks, być może tylko bez pokazania momentu, kiedy Ola rodzi. A co do tego, czy pokażą swoją córkę od pierwszych dni, wydaje mi się, że zrobią osobny filmik, gdzie pokazują córkę i będzie on kilka dni po porodzie, tak, żeby po prostu odczekać wyświetlenia z tego filmu z porodu i żeby ludzie nie mogli się doczekać.
Boże, jak wygląda Lyra.
Czy tam Lyra, Liryka. Niemniej oczywiście życzę zdrowia ich córce, no i powodzenia. Powodzenia zdecydowanie jej się przyda. Będzie miała trudne życie, ale no niestety ona go sobie już nie wybrała.
Emilia jeden dwa trzy. Dramcia, czy ty karmiłaś kaczki chlebem? Nie rób tego, proszę. Tak, karmiłam i zrobiłam błąd, więc potem czytałam książkę i dowiedziałam się, żeby już tak nie robić.
Masz jakąś fobię? Jest coś, czego najbardziej się boisz, a wręcz cię to przeraża? Może to nie jest coś, czego się boję, ale dostaję na to gęsiej skórki, aż sprawdziłam sobie dokładnie nazwę tej fobii i ee, to się nazywa trypofobia. To jest takie, te dziury wszystkie takie. Ee.
Cium. Jezu, jakie z ciebie dziecko, przecież ty jesteś człowiekiem, a nie papugą. Się uczyć na e ty, tych p w tych p na to, na komie pieto, H T T P do szkoły, bo to nie tylko ty ćwiczysz kasztan, ale wszyscy, którzy grają, na pewno będzie tak samo jak zrobić wirusa, malwarę, to nie wiem.
Umówiłaś się z kimś z Tindera? Nie, te dwa konta już nie istnieją, były tylko na potrzeby filmiku, więc jeśli widzicie takie konto, to nie jestem ja i proszę je zgłaszać.
Spadaj na szczaw, grubasie. <laughs> No, no dobrze, no pojechane, pojechane. jeden zero.
To widziałeś się ostatnio w lustrze?
Dobra, na resztę pytań odpowie mój niewolnik w głowie. Ja spadam na szczaw. <laughs> Ale wrócę.
Radzio pod filmem Taniec z docinkami.
Ogarnij się.
Zatańcz i dopiero będziesz mogła mówić.
Co ja mogę wiedzieć? Tylko dziesięć lat to robię i tylko przeszkoliłem fizycznie kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Co ja kurwa wiem?
Jakie były najgorsze sytuacje podczas nagrywania odcinka? Na przykład takie. Jak jedzie karetka, jak jedzie wyścigówka wyścigowa, jak sąsiad wierci, jak dzieci drą się na korytarzach, jak psy szczekają, jak sąsiadka puszcza jeden z dziesięciu, chociaż bardzo lubię jeden z dziesięciu. Czy kiedyś ktoś cię poznał? Jeśli tak, to opowiedz o tym. Zdarzają się takie sytuacje, ale nie jest to zbyt często, bo ja nie mam takiej twarzy, która jest...
Popularna.
Więc y, są to miłe sytuacje, a czasami dziwne. Z dziwnych to na przykład ostatnio jak byłam w Home and You, to jakaś dziewczynka tak na mnie patrzyła.
To było tak przerażające, że odwróciłam się i uciekłam ze sklepu. Jeśli to oglądasz, to tak, to byłaś ty, a tak, to, to ja też byłam. <laughs> Wolisz nagrywać filmiki jako papuga czy jako ty? Bo wczorajszy filmik był moim zdaniem lepszy bez tej papugi. Jest mi bardzo miło. Oczywiście zdania są podzielone. Czasami dostaję komentarze pokroju.
Znowu ona? Unsub.
<laughs> To jest trochę zabawne. A tak poważnie to lubię nagrywać zarówno takie i takie, bo papuga ma troszkę inną osobowość niż ja. Ale te filmy z twarzą dużo szybciej się montuje, bo nie wymagają ode mnie tyle czasu i tworzenia animacji do praktycznie każdej klatki w filmie. Ale jak mówiłam, nie da się każdemu dogodzić, więc i tak pojawią się osoby, które będą miały pretensje o to, że pojawiam się na własnym filmie. Ale papuga będzie, także się nie martwcie. Dostałam też pytanie na Instagramie, co sądzę o piosence Kacpra Blonskyego Dziś tańczę. Zgubiłam to pytanie, ale pamiętam je. Ja nic nie sądzę, bo nie oglądałam, więc specjalnie dla was zrobię reaction video na piosenkę Kacpra.
Wychodzę w końcu z domu.
Nie, nie wyszedł w końcu z domu, bo wyszedł ze stołu bilardowego i jest na statku, więc wyszedł ze statku. Kacper, już początek, a ty już coś kłamiesz, coś kręcisz.
Z domu grany meeting jest. Proszę nie mów nikomu, wyłącz G P S.
Komu ja bym mówić, w sensie... Kto cię śledzi, Kacper, że ja mam G P S jakiś?
Zaczęły się w końcu wakacje. Znów my...
No, zaczęły się wakacje, zostawiłeś ten filmik czwartego sierpnia. Ja nie wiem, czy ty miałeś jakąś poprawkę w lipcu?
Daj mi dotknąć cię, daj mi to, co chcę.
Jak dotknąć? Przecież masz pandemię, człowieku. Chociaż, nie wiem, załóż rękawiczkę, jak chcesz dotknąć.
Nie zatrzyma nikt już mnie.
W ogóle on siedzi na tym stole bilardowym trochę w pozycji Adama Małysza. Ja znam tę pozycję, to ja w P K P.
Dalej, pokaż mi, co to taniec.
Oj, tak, tak, to jestem totalnie ja w kiblu na P K P. Czy co ja mam ci pokazać, co to taniec? To ja ci zaraz pokażę. Lata siedemdziesiąte, Afryka Bambaataa. Jeśli się interesujesz, daj mi znać, Kacper, ja ci powiem, co to taniec.
Ucieknij z kradzioną łódką.
Skradzioną łódką? Kacper przyznaje w tej piosence, że ukradł. Tam był numer, jak coś, to można zgłosić Kacpra.
Wiesz, nikt nas przecież nie widzi.
Już tam macie znajomych, to widzą was.
Wiesz, nikt nas przecież nie słyszy, wie.
No jak śpiewasz przed domem, to cię chyba słyszą sąsiedzi. Obejrzałam piosenkę Kacpra i mój werdykt jest taki, że cieszę się, że nie muszę jej oglądać drugi raz. Widzę, że sto sześć tysięcy ludzi dało łapkę w górę, więc komuś się to spodobało i niech ludzie, którym się to podoba, tego słuchają.
Dobra, dotrwaliśmy do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się uśmiałam.
Przypominam, że w opisie są linki do Letyshops. Zachęcam do sprawdzania.
Dziękuję moim wspierającym za wspieranie kanału. Zapraszam na mojego Instagrama, Discorda, fanpage'a. Wszystko macie w opisie. No i w końcu przesyłam wasze fanarty.
Bez odbioru.